Rozpocząłem karierę trenerską, konsultancką rzekłbym, po skończeniu przygody związanej z zarządzaniem pracownikami. Jak moi pracownicy dowiedzieli się, że rozpoczynam pracę w House of Skills, to powiedzieli, że wszystkie błędy, które na nich popełniłem, nazywać będę swoim doświadczeniem. I to prawda, że jeśli miałbym teraz zbudować listę kilku wskazówek kluczowych dla lidera, tak, żeby pracownicy, nawet jeżeli on odchodzi, mieli bardzo dobrą z nią relację, to te wskazówki rozpoczynałyby się od, wydaje mi się, kluczowego elementu. Nie powinniśmy, drodzy Państwo, zwracać absolutnie żadnej uwagi na to, że jesteśmy wyżej niż nasi podwładni, wyżej w hierarchii niż nasi podwładni. Powszechnym obecnie zjawiskiem są zespoły matrycowe, powszechnym obecnie zjawiskiem są te dotted line związane z raportowaniem. Czasami jest tak, że jednak ta hierarchiczność, szczególnie w kontekście relacji społecznych, no kusi. Kusi do tego, żeby posługiwać się tym nieśmiertelnym, ale na wskroś fałszywym dekalogiem: szef ma zawsze rację, jak nie, to patrz punkt pierwszy. Jednym z kluczowych elementów budujących rolę lidera, budujących zestaw wskazówek, oprócz hierarchiczności, jest również to, żeby być osobą godną naśladowania. Nie ma lepszego sposobu na to, żeby pracownicy spóźniali się na każde kolejne spotkanie, niż samemu się spóźniać i wmawiać wszystkim dookoła, że ja mogę sobie na to pozwolić, ponieważ jestem waszym szefem. Kolejnym elementem, na który chciałbym zwrócić uwagę, który będzie odgrywał szalenie istotne znaczenie w budowaniu naszej relacji, to świadomość tego, że każda nasza decyzja musi być uzasadniona. Liderzy, którzy nie mówią dlaczego, liderzy, którzy nie mówią po co, bardzo często niestety popadają w ten tryb nakazowo-rozdzielczy. Ale jednocześnie, jeżeli zadbacie o dlaczego i po drugiej stronie będzie nie, to również nie szedłbym w stronę od razu używania władzy formalnej i kazania pracownikowi robić coś. Jednym z kluczowych elementów interwencji, która buduje kolejny element tejże listy, jest eksploracja dlaczego nie. Każda strategia związana z oddziaływaniem na pracownika to jest strategia indywidualna i każdy może mieć swoje dlaczego nie. Eksplorowanie tego elementu, szukanie odpowiedzi na pytanie, dlaczego nie chcesz zaangażować się w to konkretne zadanie, dlaczego nie realizujesz tego, czego od ciebie wymagam, o co proszę, jest jednym z kluczowych elementów właściwej interwencji, która za chwilę.
Ostatnie dwa punkty tej listy związane są z czymś, co badania wskazują jako rzecz łatwa, ale jednocześnie bardzo często pomijana. Docenianie, zauważanie, nagradzanie, dowartościowywanie, niezależnie od tego, z jakiego rodzaju interwencji będziemy korzystali, jednym z kluczowych elementów pracy lidera jest to, żeby mieć świadomość, że strategia, którą często liderzy uprawiają, nie dotykam, bo się zepsuje, jest jedną z częstszych błędnych strategii, która prowadzi nas na manowce. Bo pracownik, który nie ma poczucia bycia zauważanym, zawsze będzie robił wszystko, żeby zwrócić swoją uwagę lidera, liderki, a jednym z najprostszych sposobów odegrania tej roli halo, halo, zwróć na mnie uwagę, jest po prostu zacząć pracować gorzej. Ostatnim elementem, na który chciałbym zwrócić uwagę, to jest rzecz, która bardzo możliwe, że powstała w wyniku obserwacji przez nas różnego rodzaju inspiracji filmowych stworzonych w Hollywood, bądź też tych wszystkich inspiracji, które znajdziemy w internecie, gdzie tylko i wyłącznie za pomocą wysublimowanego potoku słów spowodujemy, że człowiek stanie się zmotywowany. A moja rekomendacja brzmi w sposób następujący. Zapomnijcie o gadkach motywacyjnych. Pep Talks, tak to się przepięknie po angielsku nazywa, działają tylko i wyłącznie w filmach. Jeżeli wyobrażacie sobie, że za pomocą wysublimowanej, zwykle korpomowy wpłyniecie na to, że zadanie, które jest nudne, nagle stanie się atrakcyjne, no to może być to cel, który jest celem nierealistycznym. Zawsze jest jakieś dlaczego nie. I wrócę do tego punktu, o którym już dzisiaj mówiłem. Diagnoza jest jednym z kluczowych elementów zbudowania skutecznej strategii oddziaływania. Jeżeli chcecie dowiedzieć się Państwo więcej na temat czy to strategii, czy oddziaływania na motywację, czy wskazówek dla lidera, dzięki którym będziecie budowali swój autorytet, zapraszam na naszą stronę. Zapraszam również do subskrypcji naszego kanału.